Chyba nikt się nie spodziewał, że będzie tak lekko, łatwo i przyjemnie. W Niecieczy Gieksa wygrywa trzy do zera i zachowuje po raz drugi z rzędu w lidze czyste konto. <clears throat> No i co tu dużo gadać, no. Był to bardzo dobry mecz i nawet taka pewna odmiana, bo o ile w niektórych poprzednich meczach ta defensywa gdzieś tam spisywała się tak, jak tu widzicie, Kazik, nasz, nasz fotograf, też się cieszy. Nie, nie potrafiliśmy tego, tego zero z tyłu utrzymać i oddawaliśmy to pole rywalom, no to teraz rzeczywiście w drugiej połowie Niecieczanie no gdzieś trochę przesunęli tę grę na naszą połowę, ale bez jakichś bardzo groźnych sytuacji, natomiast w końcówce Gieksa wyprowadziła dwie, dwie akcje, po których strzeliła te dwie bramki. Także jest drugie czyste konto z rzędu, jest poprawa gry w defensywie przede wszystkim, bo to było tak naprawdę kluczowe do tego, że punktów nie zdobywaliśmy mimo dobrej gry, a też swoje sytuacje wykorzystaliśmy. Drugie zwycięstwo z rzędu na wyjeździe, trzecie zwycięstwo z rzędu w ogóle w lidze, czwarte zwycięstwo łącznie z Pucharem Polski, więc naprawdę no, można powiedzieć, że ta praca trenera Góraka i drużyny no, no, no przynosi owoce, no, niespo-, nie wiem czy niespodziewane właśnie, może właśnie chodzi o to, że spodziewane, tylko po prostu udokumentowane skutecznością i w obronie, i, i w ataku. Także naprawdę jesteśmy szczęśliwi. Jest tak też, że właśnie z drużynami z dołu tabeli, które mają problemy, trzeba wygrywać w sposób zdecydowany. To się nam udawało w poprzednim sezonie, no i trzeba to po prostu kontynuować. Mamy bardzo dobrą sytuację w porównaniu z tym, co jeszcze było trzy kolejki temu. Za tydzień Piast Gliwice, no i będziemy też także liczyć w tym spotkaniu na, na trzy punkty. Gieksa, Gieksa zagrała tutaj naprawdę na tym swoim takim poziomie, który ostatnio pokazuje i wypada się po prostu tylko z tego, z tego cieszyć. No także czekamy no, na za tydzień w sobotę. Ten egzamin z tych trzech meczów w ciągu siedmiu dni został zdany na piątkę. Gieksa wygrała wszystkie mecze i możemy naprawdę się bardzo z tego cieszyć.